Dzień dobry bardzo kochani, witamy Was serdecznie w drugiej części wywiadu w specjalnych odcinkach Kasia Działa Extra. Ze mną jest Marta Zając. Dla nowych osób, które jeszcze nie widziały pierwszego odcinka, bardzo Was zachęcamy do tego, żebyście go obejrzeli i nadrobili zaległości.
Bardzo, bardzo.
Znajdujemy się w Katowicach na osiedlu Tysiąclecia, podobno najważniejszym, najbardziej znanym osiedlu w Katowicach.
Tak. Dokładnie.
Nie wiem, bo ja stąd nie pochodzę, a bardzo mi miło, że tutaj goszczę.
Najlepsze.
Tak, co można powiedzieć?
Najlepsze.
Bardzo fajne osiedle, bo tu zwane takim jakie pole kukurydzy albo do, budynki kukurydzy, a bloki kukurydzy.
Nie. To są kukurydze, bloki. Bloki.
No to sami widzicie. Zapraszamy Was serdecznie na drugą część rozmowy. Marta, a co byś powiedziała pracodawcom, którzy mają obawy w zatrudnianiu osób z różnymi rodzajami niepełnosprawności? Chcieliby, tak?
Mhm.
Ale czegoś tam się obawiają. Co byś im mogła poradzić?
Moje pytanie jest, czego się obawiają? Bo em, jeżeli ma się kwalifikacje, no to czego można się obawiać? Em,
Wydajności, roszczeniowości. Może tam nieprzystosowany budynek, ale myślę, że dużo...
znaczy wiesz, jeżeli jest nieprzystosowany budynek, no to nie wiem, będziesz, jeżeli byłby nieprzystosowany budynek, to złożyłabyś C V do takiej firmy? Bo ja na przykład nie.
To zależy, jaką my miała niepełnosprawność, bo jeżeli ruchowo, no to nie, tak, jeżeli się poruszam na wózku.
No oczywiście, właśnie.
Jeżeli jestem osobą niewidomą, no to zależy, tak, czy tam da, yy, czy dałabym radę głuchą, no to by mi to nie przeszkadzało, tak, bo przecież sprawna jestem tutaj fizycznie.
No. Mhm. Tak.
Jest tak, ale z tego, co się orientuję, prowadząc też szkolenia, rozmawiając z ludźmi na ten temat, to też pojawia się ten wątek roszczeniowości i właśnie takiego, że a może ta osoba będzie częściej chodziła na zwolnienia, może będzie wykorzystywała swoją niepełnosprawność.
Mhm. Mhm. Mm, wiesz co, mm, jeżeli ktoś, jeżeli pracownik e, jest nie fair wobec swojego pracodawcy, to okej, niepełnosprawny, nie wiem, może wykorzystywać to, że jest niepełnosprawny i chodzić częściej na L cztery, a równie dobrze pracownik zdrowy też, wiesz, może różne dziwne rzeczy wymyślać i chodzić często na L cztery, no bo nie ukrywajmy, sorry, ale dostać L cztery w dzisiejszych czasach nie jest niczym, niczym trudnym.
Mhm.
No bo nie jest. A no, jakby naszą zaletą, że się tak wyrażę, na pewno może być to, że no, ulga podatkowa, tak, dla pracodawcy, PFRON w zależności od y, stopnia niepełnosprawności y, dopłaca do takiego pracownika.
Stopnia niepełnosprawności?
No więc y, okej, no ktoś z pierwszą grupą, ja w sumie się nie orientuję, z pierwszym stopniem niepełnosprawności pracujemy siedem godzin, tak?
Tak, umiarkowane i znaczne.
Ale możemy, tak. Umiarkowany i znaczny. Aha, widzisz, zapomniałam o umiarkowanym.
Tak. Nic nie szkodzi.
<laughs> No więc każdy pracownik może być mało wydajny, ale co, uważasz, że ktoś zdrowy, tak to nazwijmy, osoba pełnosprawna, jest w stanie pracować non-stop osiem godzin?
Mhm. Nie, ja nawet tak nie uważam.
No.
E, ja sama pracuję siedem godzin e, i mówię, że wcale nic, to nie jest nic złego i że nie jestem gorszym pracownikiem.
Mhm. Tak.
Spójrzcie proszę, we Francji ludzie pracują siedem godzin, tak?
Tak.
E, jak najbardziej tak. Tylko właśnie Ciebie pytałam pod tym względem, że słyszałam o takich e, obawach ludzi. No dobra. Mhm.
Roszczeniowość jest dużym problemem. E, tak mi się wydaje, ale też z drugiej strony też roszczeniowe osoby długo nie zagrzewają miejsca w jednej pracy, bo non-stop im coś nie odpowiada.
Mhm.
Ym, i jeżeli nie, nie potrafią dogadać się z pracodawcą, to się po prostu zwolnią.
Ja mogę dodać tak od siebie, że teraz rynek jest pracownika, nie pracodawcy.
Mhm.
Są poszukiwane osoby i warto jakby się przełamać i poszukać, bo przecież to, co ja też powtarzam na szkoleniach, że zatrudniamy pracownika, a nie osobę z niepełnosprawnością, tak?
No tak.
Zatrudniamy ją ze względu na jej kompetencje, doświadczenie, a nie na jej stopień niepełnosprawności i tam, co się z nią dzieje.
Mhm. Dokładnie.
Dobra, Marta, jak przeglądam statystyki, to też mój kanał oglądają osoby z niepełnos- różnymi rodzajami niepełnosprawności. Wyobraź sobie, że są osoby, które nas oglądają i które na przykład ch- chciałyby podjąć pracę, mają spore jakieś obawy. Może to być kwestia tego, tej przeprowadzki z mniejszej miejscowości do większej, kwestia tego, jak potraktuje go pracodawca, czy będzie chciał i tak dalej. Co byś im poradziła, żeby jakby bardziej ich zmotywować do tego, żeby tą pracę poszukiwali, żeby znaleźli?
Kto nie ryzykuje, nie pije szampana, nie?
No, znam to wszystko.
Ym, ja nie uznaję jakby wymówek w postaci boję się. Nie wiem, czy sobie poradzę. No jak nie spróbujesz, to się nie dowiesz. A jeżeli chcesz mieć coś z życia, no to sorry, no, zaryzykuj. Jeżeli ktoś nie chce się przeprowadzać, bo nie wiem, nie, nie da rady, nie, nie poradzi sobie, jest przecież tyle ofert pracy zdalnej. Moim zdaniem, jeżeli jest się osobą niepełnosprawną, yy, można być naprawdę produktywnym i można zarabiać pieniądze, no bo nie ukrywajmy, no pracujemy po to, żeby zarabiać pieniądze i, i wydawać, nie wiem, na podróże, żeby sobie coś kupić. No tak wygląda nasze życie, tak wygląda życie wszystkich ludzi, że musimy pracować. Yy, I co? No i siedzisz w domu, bo, bo, jesteś, bo, jesteś, bo jesteś osobą niepełnosprawną i co będziesz siedzieć w tym domu i co robić? I, I potem właśnie często są takie osoby, że siedzą przed tymi komputerami i piszą te y, wszystkie komentarze, albo ty masz, bo ja nie mam. Pojawia się ta roszczeniowość, niezadowolenie z życia.
Miałaś takie sytuacje?
Wiesz co, przypomnę, już dokładnie nie podam ci przykładów, ale pamiętam Że, ach tak, yy, po moim stażu w, yy, w Europarlamencie yy, był, był artykuł, udzieliłam wywiadu yy, na, do, mogę powiedzieć? Integ- integracji, tak.
Śmiało. Mhm.
Do integracji i pojawiły się e, komentarze pod, pod artykułem, no, e, że jeden, jeden właśnie komentarz był na tej zasadzie, że mm, pojechała, bo pewnie jej rodzice dali na to pieniądze.
To jak...
Albo pojechała y, i no i co tam zrobiła?
Mhm.
Zrobiła tam coś dla osób niepełnosprawnych. A sobie tak myślę, serio.
No dobra, Marta, to jak się dostałaś na ten staż?
Wygrałam konkurs, bo byłam dobra. <laughs>
Świetnie. Co robiłaś na tym stażu w takim razie? Parzyłaś kawę, ciastka zanosiłaś, wodę?
Tak, Zanik, który, ro- który robi kawę, to jest dobre. Nie, Zaniki nie robią kawy niestety dla innych. Ciężko byłoby mi nawet tą kawę zrobić.
Czyli musiałaś pracować.
Musiałam pracować, pomyśl sobie.
Nie ma lekko.
Nie ma lekko. Nie, mój, mój staż był bardzo fajny. Szkoda, że tylko miesiąc. Zresztą miałam takie stricte biurowe zadania, oprócz parzenia kawy.
<laughs>
<laughs> Ej, parzono mi kawę.
No i widzisz, jak fajnie.
I robiono mi herbatkę. Mhm.
No dobra, to co robiłaś?
Co robiłam? Yy, wiesz co, pomagałam yy, panu posłowi w przygotowywaniu yy, różnych przemów. Yy, mogłam uczestniczyć we wszystkich posiedzeniach. Yy, właśnie na stażu byłam na, na bardzo fajnym spotkaniu na temat paraolimpiady. E, więc to jest bardzo, to był bardzo ciekawy staż. E, no, poznałam wiele wiesz, osób z tego wielkiego świata polityki i bardziej polegało to na tym, żeby zobaczyć, jak ta praca wygląda od środka. Oczywiście tam, wiesz, na przykład odpowiadałam za skrzynkę pocztową, mailową, Boże, skrzynkę mailową.
Jasne. Mhm, nie ma sprawy.
Yy, no i tam, tak jak mówię, jakieś takie mniejsze zadania, no bo wiesz, byłam tam miesiąc, więc no nie mogli mi dać do roboty czegoś bardzo istotnego, no bo dłużej by zajęło szkolenie mnie niż, niż, niż ten czas, kiedy ja tam byłam.
Mhm.
Tłumaczyłam też troszeczkę z czeskiego na polski, z polskiego na czeski i na angielski. A więc takie, takie proste zadania, z którymi każdy sobie poradzi.
No wiesz, nie każdy przetłumaczy na czeski.
No dobra, no ale jeżeli ktoś zna, nie wiem, francuski, no to tłumaczyłby na francuski, no więc.
No. No to tak. Jasna sprawa.
No.
Mm. Okej, a powiedz mi, wyjechałaś do Brukseli, chociaż nawet na ten miesiąc. Nie było jakichś obaw, że jesteś z dala od domu?
Mhm.
Jak się tam odnaleźć w nowym miejscu? Czy ktoś ci pomoże? Jak się z tym czułaś?
Wiesz co, ja nie jechałam sama. No bo tak jak mówię, no ja potrzebuję y, pomocy.
Mhm. Asystencji.
Tak, asystencji potrzebuję. A więc pojechałam, no, no nie było mnie stać na to, żeby kogoś wynająć, więc pojechała ze mną moja mama.
Mhm.
Byłyśmy tam w dwójkę.
No więc nie musiałam się niczego bać. Ja generalnie się nie boję nowych miejsc. Jakoś sobie poradziłam, mimo tego, że no Bruksela nie jest zbyt dobrze przystosowanym miastem, bo to jest stare miasto.
Nie jest? Okej.
Więc chodniki, mm, wszędzie są schody.
W Katowicach jest lepiej?
Ym. W Katowicach jest lepiej z chodnikami. E, przy czym, no wiesz, samo centrum to też jest, to są stare budynki. E, no więc ym, są miejsca, do których się da wjechać wózkiem. No, wiesz, ja na co dzień poruszam się wózkiem elektrycznym, więc jak jesteś na e, wózku manualnym, no to łatwiej jest pokonać pewne przeszkody albo poprosić kogoś, ej, możesz mi pomóc, nie wiem, wciągnąć wózek.
Mhm.
No na wózku elektrycznym tego się nie da zrobić. E, no więc raczej jak gdzieś idę, no to wybieram, nie mogę iść gdzie chcę, tylko muszę wybrać miejsce, do którego wiem, że wjadę, no a ta liczba jest jednak ograniczona.
Okej. Co daje Ci praca?
Hmm, możliwość... Yy, yy, czekaj, nie. Praca daje mi samodzielność.
Mhm.
E, utrzymuję się sama. E, tak.
Sama opłacasz mieszkanie, w którym mieszkasz.
Ym, no utrzymuję się.
I życie, rozumiem. No, utrzymujesz się. Mhm.
Utrzymuję się po prostu e, sama. E, udowodniłam e, sobie, że no mimo, że nie jest łatwo um, i sporo mnie to wszystko kosztuje um, i nie mówię tutaj o pieniądzach, tylko mówię o psychice i o sprawach stricte fizycznych i o zdrowiu, no to jednak sporo mnie to kosztuje, ale jestem z siebie dumna, bo, bo się udało, bo daję radę i nigdy, znaczy nie no, no nie, no w sumie nigdy nie przypuszczałam, że będę <laughs> robić takie rzeczy, jakie robię teraz, że w sumie, no wiesz, wracam z pracy, no jestem słabsza, no bo to jest wynik mojej choroby. No to czy mi się chce, czy mi się nie chce, muszę sobie zrobić obiad, czy muszę ugotować coś na, do pracy.
Mhm.
Staram się w jak największym stopniu ogarnąć, ogarniać mieszkanie. Mam rehabilitację, studiuję, uczę się włoskiego. Robię tyle rzeczy, kiedy, w których, znaczy nie, no robię po prostu tyle rzeczy, że czasem się zastanawiam, skąd biorę na to siły, ale jednak biorę.
Jak to ogarniasz czasowo? Jest jakiś plan dnia?
Nie, nie wiem. Nie mam planu dnia, ja wszystko robię spontanicznie, to jest głupie, wiem, ale, ale ogarniam.
Mhm. Dlaczego nie?
Ja bardzo dużo rzeczy robię na ostatnią chwilę, jeżeli na przykład chodzi o, o naukę tego mojego włoskiego. Zawsze wszystko na ostatnią chwilę, ale na szczęście jakoś udaje mi się to wszystko połapać. Wiesz, ja jestem dziołcha ze Śląska, twarda, <laughs> więc mimo że robię wszystko spontanicznie, to jakoś udaje mi się to wszystko połączyć tak, że, że to gra. No, ale dużo tego jest faktycznie.
Nie żałuję, że przeprowadziłaś się z mniejszej miejscowości, że zrobiłaś ten krok.
Nie no, co ty. Nie, nie.
A co było najtrudniejsze w tej całej przeprowadzce?
Znalezienie asystentki.
To znaczy?
Mm.
Nikt nie chciał ci pomóc? Czy to było...
To jest kwestia finansowa, nie ukrywajmy, bo y, to jest kwestia finansowa to i to jest też kwestia znalezienia odpowiedniej osoby, która zdecyduje się na to, żeby y, przyjść do mnie te trzy razy dziennie.
Mhm.
Y, I to jest rano, to jest po południu i to jest wieczorem.
Mhm.
Y, więc to nie jest tak, że moja asystentka sobie pracuje, wiesz, od, dajmy na to, nie wiem, od siódmej do tej, do tej piętnastej.
Mhm.
No bo to nie polega na tym, no co mi da to, że ona pracuje osiem godzin od siódmej do piętnastej, kiedy ja ją potrzebuję po piętnastej i dajmy na to po dwudziestej.
Mhm.
Więc y, znalezienie asystentki, jeżeli ma się ograniczone finanse, to jest y, bardzo trudna sprawa.
Jak ci się udało znaleźć asystentkę?
Uważam, że mi się poszczęściło, bo okazało się, że właśnie mm, nieopodal mnie, dziesięć minut piechotką, mieszka, mieszka Agata, e, która, no, dzięki której też w dużej mierze tutaj jestem, bo e, zdecydowała się na to, że chce mi pomóc. I zdarza się, że przychodzi, wiesz, do mnie e, grubo po dwudziestej, mimo że mogłaby już, wiesz, leżeć e, z nogami na kanapie, <laughs> że się tak wyrażę. A jednak przychodzi do mnie, żeby mi pomóc. Bardzo się zaprzyjaźniłyśmy. No i to, że, że, że jestem tutaj tak długo, to jest to, to, że udało mi się ją znaleźć gdzieś tam.
Trudno by było bez niej.
No trudno by było, bo nie wiem, czy znalazłabym drugą taką osobę. Wiesz, bo wielu osobom nie chce się po prostu tak poświęcać. Yy, mam, właśnie tutaj głównie chodzi o, o tą dyspozycyjność godzinową.
Mhm.
I, i to, że no przyznajmy to, yy, że opiekunki, bo, bo yy, to są opiekunki z mopsu, tak? One zarabiają bardzo małe pieniądze. I gdyby była ta asystencja w Polsce, osobi- asystencja osobista z prawdziwego zdarzenia, to myślę, że nie tylko ja yy, mogła, ja mieszkam tutaj, ale myślę, że wiele innych osób mogłoby <laughs> zaryzykować i przeprowadzić się, wiesz, wyprowadzić się z domu.
I przeprowadzić się.
Yy, też, no nie ukrywajmy, odciążyć rodziców czy, czy opiekunów, tak?
Mhm.
No u mnie, u mnie to byli rodzice, bo rodzice mi pomagali w domu. E, więc uważam, że też w dużym stopniu ich odciążyłam, z czego się cieszę, że mogą teraz skupić się na sobie, e, bo wiele mi poświęcili. E, wiem też, że na przykład jeżeli coś by się działo, no to oni wpadają do mnie i, i, i mi pomogą. Ale zdaję sobie sprawę, że, że z tego, że wiele osób niepełnosprawnych nie ma takich możliwości. I gdyby ta asystencja osobista była, życie wielu osób wyglądałoby zupełnie inaczej. Wyglądałoby, uważam, lepiej.
Mhm. A powiedz mi, jak twoi rodzice reagowali na to, żebyś poszła na studia, <clears throat> że byłaś na stażu w Europarlamencie, że podróżujesz, że teraz tutaj mieszkasz?
No, studia chyba były zupełnie normalne dla nich, bo, no, bo skończyłam liceum, no więc nie było opcji, że co, no co skończę z liceum i co <laughs> będę z tego miała, no z liceum nic nie mamy.
Mhm.
E, więc rodzice od początku wpajali mi, że muszę się uczyć, że muszę skończyć studia, bo no, nie mogę pracować fizycznie, tak? Więc muszę studiować, muszę wybrać takie studia, żeby coś z tego mieć. Ehm, podróże, oni wiedzą, jaka jestem, wiedzą, że jestem ciekawa świata i mimo, że
Zagrzewali cię, motywowali, czy bardziej byli tacy e, opiekuńczy, że Marta, no może tu nie jedź, nie wiadomo, czy jest, czy dasz sobie radę.
nie musieli. <laughs> No.
Było coś takiego?
Pamiętam mój pierwszy wyjazd, kiedy wyjeżdżałam z moją przyjaciółką, bo ja bardzo często wyjeżdżałam z rodzicami, jeździliśmy na wakacje, na wycieczki, a oni wszędzie mnie zabierali, no więc mi się to spodobało, ale przyszedł czas, że przyszedł czas na to, żeby jeździła sama.
Mhm.
No i pamiętam reakcję mojej mamy, jak wyjeżdżałam pierwszy raz z moją przyjaciółką i trafiłyśmy na nieprzystosowany pociąg. Nie mogłam w ogóle wjechać do przedziału wózkiem, bo było tak <laughs> mało miejsca. I pamiętam mamę, jak widziała, że my tam próbujemy, wiesz, patrzyła przez okno e, tego, tego przedziału i była taka przerażona, stała tak. I potem dzwoniła, weszłyście, udało się, a wiesz, my wózek rozłożony, koła gdzieś tam na półkach przywiązane, e, przywiązane sznurówkami, żeby nie spadły. No, było dziko, ale w sumie się udało. Więc oni są, oni już są przyzwyczajeni, że ja wymyślam różne dziwne rzeczy. E, teraz są trochę zestresowani, bo szykujemy e, z, ze Stowarzyszeniem Big Heart Bike wyprawę do Indii.
No, chciałam o to zapytać, śmiało, kontynuuj.
<laughs> Tak, już muszę zareklamować, tak. E, powstała inicjatywa, która nazywa się Bolly Wheels India dwa tysiące dwadzieścia. E, dwadzieścia, przepraszam, dziesięć osób niepełnosprawnych plus asystenci, czyli dwadzieścia osób.
Mhm.
Chcemy w przyszłym roku, w październiku, pojechać do Indii. Jest to szalony pomysł, bo Indie to jest, to są bariery architektoniczne, zupełnie inny świat, zupełnie inne, no nie ukrywajmy, <laughs> choroby i tak dalej, i tak dalej, ale no tak stwierdziłam, ja się nie boję.
Mhm.
<laughs> A, jest, a ze względu na to, że lubię podróżować, no to nie mogłam powiedzieć nie, nie jadę, bo, bo się boję.
Taki kolejny punkt na twojej mapie.
W końcu poza Europę. Mnie się marzy, żeby wyjechać w końcu gdzieś poza, poza Europę.
A gdzie byłaś w Europie?
O jejciu. Um, nie byłam, o może tak, nie byłam nigdy na wschodzie, bo tutaj, nie wiem, Słowacja, Czechy, Węgry, Niemcy, Francja, y, Hiszpania, Włochy, Grecja. W Portugalii nie byłam.
No to trochę... To polecam Ci Portugalię, bo bardzo mi się podoba ten kraj.
W Danii nie byłam, też bym była. Ja też bym chciała.
No to sporo k- krajów zwiedziłaś.
Tak. Tak, no bo ja sobie tak, wiesz, co roku wybieram jakiś punkt, a że mam znajomych, którzy też lubią podróżować, to organizujemy sobie właśnie takie kilkudniowe wycieczki.
Mhm.
Patrzymy, gdzie takie loty są tańsze, albo są jakieś okazje, no i organizujemy sobie wycieczki.
Mhm. Sama sobie fundujesz te wakacje?
Tak.
To świetnie. Jakie masz plany na dwa tysiące dwudziesty rok oprócz wyprawy do Indii?
Um, chcę skończyć studia
A jakie to są studia?
e-marketing.
Mhm.
To są studia podyplomowe, więc e, będę je kończyć e, w czerwcu. Tak, w czerwcu. E, no i chciałabym w jakiś sposób tą swoją karierę zawodową jakoś tak ułożyć w innym kierunku, właśnie bardziej w tym kierunku marketingu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale w przyszłym roku studia, India. Nie planuję za dużo, zobaczymy, co będzie. Jestem otwarta na, wiesz, wszelkiego rodzaju inicjatywy, na podróże. Mam nadzieję, że nie tylko te Indie będą. Bo co ja będę robić do października, jak nigdzie nie pojadę. <laughs>
Słuchaj, to Marto, w takim razie ja trzymam kciuki mocno za wyprawę do Indii, za kolejne kraje i za Twoją e, karierę zawodową.
Dziękuję.
Niech ona kwitnie i rozwijaj się jak najbardziej.
Dziękuję Ci bardzo.
I raz jeszcze bardzo Ci dziękuję za to, że zgodziłaś się na tą rozmowę. I mam nadzieję, że dla wielu osób będziesz inspiracją do tego, żeby zatrudniać osoby z niepełnosprawnością, osoby z niepełnosprawnościami do tego, żeby podjęły ten krok i um, spróbowały swoich sił, powysłały C V, poszły na rozmowy kwalifikacyjne, a osobom, które mogą pomóc, to, że, które jakby odpowiadają za politykę tutaj jakby społeczną, tak, i żeby pomyślały o rozwoju asystencji osobistej w kraju na szeroką skalę.
Tak. Tak, bardzo ważne. Tak.
Dziękuję Ci bardzo.
Ja również dziękuję.